Deo Patris sit gloria, et Filio quia mortuis, surrexit ad Paraclito in saeculorum saecula.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Drodzy wierni, nasz Pan Jezus Chrystus yy, mówi dzisiaj o yy, ohydzie spustoszenia. Mówi, odwołuje się przy tym do yy, proroctwa z księgi Daniela, a około połowy tygodnia ustanie ofiara krwawa i ofiara z pokarmów, na skrzydle zaś świątyni będzie ohyda siejąca pustką i przetrwa aż do końca czasów, do końca czasu ustalonego na spustoszenie. Żydzi w czasach Pana Jezusa byli przekonani, że to proroctwo spełniło się w czasach, które opisują nam księgi machabejskie. Król Antioch Epifanes, najeżdżając na ziemię Izraelitów, próbował narzucić też tym samym kulturę hellenistyczną, a też i przy okazji tego również i bóstwa greckie, dokonując pewnej mieszanki kultów lokalnych z bożkami greckimi, tak żeby kulturowo i religijnie ten najazd scementować. I wiązało się to, to też oczywiście z wielką reformą, która miała, tak ich zdaniem, doprowadzić do pokoju i do narodowej wspólnoty. Niestety ta kultura grecka to nie tylko znani nam chociażby filozofowie, ale to również, jak świadczą o tym księgi machabejskie, chociażby propagowanie grzechu sodomskiego i ogólnie rozumianej rozwiązłości. Dlatego też kapłan Jazon zbudował nieopodal świątyni gimnazjon, w którym to Żydzi oddawali cześć już nie Panu Bogu, ale swojemu nowemu bożkowi, czyli ciału. Szło to niestety wszystko coraz dalej i Żydzi porzucili swoje zwyczaje ojczyste, palono święte księgi, zabroniono, zabronione zostało nawet obrzezanie, aż w końcu w świątyni jerozolimskiej został umieszczony posąg pogańskiego bożka Zeusa. I patrząc na ten znak brzydoty w miejscu świętym, możemy, drodzy wierni, śmiało powiedzieć, że i w naszych czasach również możemy to obserwować i to w sposób bardzo bolesny. Dzieje się to również na podobnych płaszczyznach, bo poprzez kulturę, nową kulturę, jeżeli można ją kulturą nazwać, to człowiek jest tak naprawdę potrzebny, jego prawa, jego zachcianki, to zajmuje pierwsze miejsce. Ta nowa kultura niejako każe człowiekowi się wywyższyć i uczynić Pana Boga sługą swoich zachcianek, ażeby w ten sposób człowiek już tutaj na ziemi stworzył sobie pewnego rodzaju raj. I tak jak ta pseudoreforma Antiocha Epifanesa niosła za sobą spustoszenie moralne w postaci promowania różnych dewiacji, tak i dziś poprzez tę szaloną próbę pomieszania religii Boga i kultu człowieka zaczynają być już niemalże akceptowane grzechy przeciwko naturze czy przeciwko nierozerwalności małżeństwa. Ale tyczyło się to również kultu. Stąd i my możemy śmiało powiedzieć, że to, co dziś nazwalibyśmy współczesną ohydą spustoszenia w miejscu świętym, to Novus Ordo Missae. Nowa msza jest tą właśnie ohydą spustoszenia. Czy się to komuś podoba, czy nie, to tak, drodzy wierni, jest. Nie zamierzam tutaj szczegółowo wyjaśniać tych powodów, bo to sobie możecie przeczytać. Wystarczy sobie przeczytać krótką analizę krytyczną Novus Ordo Missae albo książkę Michaela Davisa Nowa msza papieża Pawła i tam macie wszystko, co na ten temat należy powiedzieć. I jeżeli ktoś jeszcze się nie przekonał, to myślę, że jak obiektywnie do tego podejdzie, to się przekona.
Natomiast co jest dla nas istotne? Z, tako, z takiego punktu widzenia musimy mieć też i świadomość tego, że katolik, który wie, czymże jest katolicka msza tradycyjna, a czymże jest Novus Ordo, to też na nową mszę absolutnie chodzić nie może. I to trzeba też jasno powiedzieć. Oczywiście, jak zwykle przy tej okazji pojawi się mnóstwo przeróżnych tłumaczeń. A przecież ta msza też jest ważna, dlaczego nie pójść? Przecież ja mam tutaj tak daleko. Drodzy wierni, u prawosławnych też jest msza ważna i to nie znaczy, że my mamy tam chodzić. To jest tym gorzej, że to jest msza ważna, bo gdyby była nieważna, to byśmy się w ogóle tym nie przejmowali. Ale cały problem polega na tym, że jest ważna i Pan Jezus jest tam tak poniewierany, jak się tylko da. I sami wiecie, bo siedzicie cały czas na tych YouTubach, oglądacie, burzycie się, jak widzicie, co tam się dzieje, więc dobrze wiecie, co oni tam robią z Panem Jezusem. I ku zaskoczeniu zapewne też niektórych, ale też trzeba to powiedzieć, że żadnym rozwiązaniem nie jest pójście na indult. Ktoś powie, przecież to jest taka sama msza jak tutaj. Taki tradycyjny ksiądz tam jest. Guzik prawda. Ja, że sam byłem w indulcie, to teraz jestem, nie pozostawiam na nich suchej nitki. Moi drodzy, na jakich zasadach indult funkcjonuje? Obecnie funkcjonuje na podstawie dokumentu Traditionis Custodes. I poczytajcie sobie, co jest w pierwszych punktach tego dokumentu. Wszyscy, którzy chodzą na te msze indultowe, muszą akceptować Sobór Watykański drugi i nauczanie posoborowych papieży. To jest wprost napisane. Więc jeżeli komuś nie przeszkadza fiducia supplicans, czyli błogosławienie sodomitów, albo mater populis, populi fidelis i inne te wszystkie rzeczy, to bardzo proszę, do księży misjonarzy sobie chodźcie.
Nie można, drodzy wierni, mówić, że to jest to samo tutaj i tutaj. Bo uwierzcie mi, że gdyby, gdyby to było to samo, to naprawdę nas by tutaj nie było. Bo po co mamy siedzieć tutaj w tak zwanych garażach, jak tam są kościoły? Gdyby to było to samo, naprawdę nie byłoby sensu, żebyśmy my tutaj byli. Ale jak ktoś chce tak Panu Bogu świeczkę i diabłu ogarek, to niech tak robi. Ale dłużej się tak nie da. Prośmy zatem Najświętszą Marię Pannę, aby, abyśmy potrafili w Najświętszej Ofierze prawdziwie uczestniczyć, abyśmy tę ohydę spustoszenia też z naszego życia, z naszych serc potrafili wyrzucić, bo w sensie ścisłym w odniesieniu do nas to jest zawsze grzech ciężki. To wtedy czynimy z siebie ohydę spustoszenia. Służymy swoim bożkom i znieważamy Pana Boga. Więc prośmy Matkę Bożą, abyśmy razem z nią potrafili Pana Boga zawsze tak chwalić, jak Mu się to należy. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.